W dzisiejszym wydaniu pokażemy, jak przebiegają prace związane z zabezpieczeniem wzgórza zamkowego, powiemy o wizycie młodzieży niemieckiej, która gościła u młodzieży salezjańskiej, przekażemy informacje o uroczystościach dwudziestego siódmego stycznia, a także zaprosimy na wystawę do Muzeum Zamek.
Jak osiągniemy zadaną głębokość, czyli w tym przypadku to będzie dziewięć bądź dwanaście metrów, bo takie są tutaj zaprojektowane długości.
Od kilku tygodni na wzgórzu zamkowym prowadzone są prace zabezpieczające skarpę przed osuwaniem. Grunt na wzgórzu zaczął się rozwarstwiać po powodzi w dwa tysiące dziesiątym roku. Wtedy zabezpieczono część tego terenu.
Nasze prace polegają na wykonywaniu wzmocnienia zbocza poprzez wykonywanie kotw gruntowych, gwoździ gruntowych, które zespalają istniejące zbocze, wzmacniając je poprzez dokładanie, montowanie elementów stalowych, które są osadzone w gruncie na zaczynie cementowym, tworząc w ten sposób zwartą, zespojoną konstrukcję gruntowo-stalowo-cementową, poprawiając w ten sposób stateczność tych, tego zbocza, na którym wybudowany jest zamek obronny.
Przystąpiliśmy do prac związanych z zabezpieczeniem wzgórza zamkowego. Rozpoczęliśmy je w zasadzie w grudniu tamtego roku. Jest to kontynuacja prac, które były prowadzone awaryjnie w roku bodajże dwa tysiące dziesiątym. W tej chwili są to prace planowane, oparte na wykonywaniu tego zabezpieczenia na stosunkowo dużej powierzchni wzgórza, ponieważ jak wszyscy wiemy, to wzgórze ma tendencję do osuwania i aby ten zabytek lepiej chronić, takie prace były konieczne i cieszymy się, że się udało pozyskać na to środki unijne i w ramach tego projektu realizujemy te, te roboty.
Inwestycja kosztuje ponad dwa miliony dwieście tysięcy złotych i zakończy się wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku. Muzyka nie zna granic, czego dowodem jest wspólny koncert przygotowywany przez młodzież z Zespołu Szkół Zawodowych Towarzystwa Salezjańskiego w Oświęcimiu oraz Gimnazjum Essen-Werden. Młodzi artyści w ten sposób chcą upamiętnić siedemdziesiątą trzecią rocznicę oswobodzenia K L Auschwitz-Birkenau oraz miasta Oświęcim. Na wydarzenie muzyczne zapraszają dwudziestego siódmego stycznia o godzinie dziesiątej do sali teatralnej Sanktuarium Matki Bożej Wspomożenia Wiernych Księży Salezjanów. Wejście od ulicy Świętego Jana Bosko. Wstęp jest bezpłatny.
I właśnie oni przyjechali wczoraj po to, aby przygotować się do tego koncertu. I nie tylko do koncertu, bo są również dzisiaj byli w obozie Auschwitz, jutro idą do Birkenau. Mają takie spotkania w grupach, w których dyskusyjnych, po tym, po tym zwiedzeniu tych miejsc szczególnych i próby, które pozwolą na to, żeby wspólnie razem z naszą orkiestrą, z naszym chórem zrobić koncert. Ten projekt jest pod nazwą Muzyka nie zna granic, ponieważ chcemy też jakby wspólnie zagrać i zaśpiewać dla tych, którzy przyjadą na obchody siedemdziesiątej trzeciej rocznicy wyzwolenia obozu i miast, miasta Oświęcim.
Ponad stuosobowa grupa młodych Niemców wspólnie ze swoimi rówieśnikami pozna Oświęcim, zwiedzi miejsca pamięci Auschwitz-Birkenau, Centrum Żydowskie oraz wystawę Klisze pamięci byłego więźnia K L Auschwitz Mariana Kołodzieja w Harmężach. W programie są też spotkania z byłymi więźniarkami obozu Zdzisławą Włodarczyk i Lidią Maksymowicz.
Próbę mamy w każdy dzień tutaj, no i hmm, powiem tak, no nas jest mniej niż gości z Niemiec i też ta orkiestra z Niemiec to jest bardziej taka orkiestra symfoniczna, no my taka bardziej wieloinstrumentalna, jeszcze tam perkusja jest u nas. Bardzo fajne to jest doświadczenie, bo ja nigdy na żywo jeszcze nie słyszałem takiej orkiestry symfonicznej i fajnie jest tak sobie usiąść tak w środku i na żywo słuchać i jeszcze móc tworzyć.
Die Zusammenarbeit war erstaunlich locker, sage ich mal. Ging erstaunlich unkompliziert.
Muszę, muszę przyznać, że dotychczas współpraca jest bardzo miła, bardzo prosta, bardzo też szyb, szybko znaleźliśmy kontakt.
Man hat sich auch schon austauschen können, man hat Unterhaltungen führen können. Uns wurde die Schule hier zum Beispiel sehr nett gezeigt und insgesamt sind die Schüler sehr zuvorkommend und sehr interessant, das alles mal so zu erleben.
Też jest bardzo ciekawe właśnie poznać inną szkołę, inny, inny system szkolny.
Cały czas ćwiczymy, codziennie mamy próby, super się dzięki temu integrujemy, także wszystko jest super i idzie ku lepszemu.
Nie ma kłopotów z językiem?
Nie ma kłopotów, ponieważ i ci uczniowie, i nasi uczniowie są bardzo chętni, żeby się tutaj spotkać, żeby porozmawiać i nie ma żadnej bariery językowej. W każdym języku się możemy dogadać, nawet rękami czy nogami.
Ja, also es ist natürlich äh, sowieso was Besonderes, dass wir so als deutsche Schule auch hier hinkommen können.
Jest to dla nas coś specjalnego być właśnie tutaj w tym miejscu i też mieć kontakt i współpracować właśnie z polską szkołą.
Und ich denke, insofern sehen wir das halt auch. Also es ist auch auf jeden Fall was Besonderes und wir hatten gestern auch eine Probe schon zusammen.
Wczoraj właśnie mieliśmy wspólną próbę, już pierwszą wspólną próbę i jak dotychczas trzeba powiedzieć, że współpraca była bardzo dobra.
Und ja, also es funktioniert ziemlich gut.
To, że możemy coś tworzyć razem, że nie jesteśmy jakby osobno tutaj tymi grupami, tylko mimo tego, że jesteśmy z dwóch różnych krajów, możemy się spotkać i zrobić coś, co jest naprawdę piękne. To jest najbardziej inspirujące.
I dzięki temu mogę ćwiczyć swój język i też jest bardzo y, dobrze zorganizowane tutaj wszystko. Jest super integracja, super ludzie, także wszystko jest super.
Ja, das andere Stück ist ein Stück für ähm, das polnische Blasorchester und den Chor unserer Schule.
Drugim utworem, który będzie wspólnie zagrany i zaśpiewany z, z obydwu stron, jest kolenda.
Das ist äh, Stille Nacht, Heilige Nacht, weil es ein Weihnachtslied ist, das ähm, eben sowohl in Polen als auch in Deutschland eine Bedeutung
Właśnie i o to chodziło też, że to jest kolenda, która jest znana i w Polsce, i w Niemczech. To jest Cicha Noc, Święta Noc. I właśnie będzie grana przez, muzyka będzie grana przez polską orkiestrę, a śpiew, a śpiew będzie mieszany głównie przez ale chór niemiecki z paroma uczestnikami ze strony polskiej.
W sobotę dwudziestego siódmego stycznia o godzinie dwunastej zapraszamy na plac Tadeusza Kościuszki, gdzie odbędzie się uroczystość rocznicowa związana z siedemdziesiątą trzecią rocznicą oswobodzenia K L Auschwitz i miasta Oświęcim. Z kolei państwowe obchody siedemdziesiątej trzeciej rocznicy wyzwolenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego i zagłady Auschwitz-Birkenau pod honorowym patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej Andrzeja Dudy odbędą się na terenie Miejsca Pamięci od godziny piętnastej. Relacje z uroczystości przekażemy naszym telewidzom w kolejnym wydaniu wieści. Do trzydziestego marca w Muzeum Zamek można oglądać interesującą wystawę pod tytułem Twierdzą nam będzie każdy próg – Linie obronne drugiej Rzeczpospolitej, której autorem jest Jarosław Ptaszkowski, oświęcimski miłośnik historii i pasjonat umocnień obronnych i fortyfikacji. Wystawa będzie czynna w godzinach otwarcia muzeum. Serdecznie zapraszamy.